Dzień dobry Państwu. Witam. Ja nazywam się Marcin Sowiński, jestem lekarzem. Opracowuję ten temat jodku potasu dla Państwa i dla siebie, dla swojego bezpieczeństwa, dla bezpieczeństwa Polaków i Polek. No i ja myślałem, że już więcej się nic nie wydarzy, nic nie znajdę, no nie dotknę jakiegoś tematu, który jest trudny, który budzi wątpliwości, który rodzi dużo pytań. Dziękuję wszystkim tym, którzy się tą sprawą zajęli, Grzegorzowi Płaczkowi, który teraz bardzo dużo na ten temat też zrobił materiałów. I są pisma do pobrania ze strony www.nowespektrum.pl/pisma. I bardzo proszę, żeby każdy z nas, Was, bo ja już też zrobiłem parę pism, wysyłam je dalej, żeby wysyłał to do swojej gminy, żeby w swojej gminie wysłał te pisma do szkół, do przedszkoli, może do sołtysów, może do burmistrza, może do prezydenta. Są pisma do ministra zdrowia, są pisma do ministra spraw wewnętrznych i administracji, są pisma do Urzędu Rejestracji Produktów Leczniczych, są pisma do pana premiera, można tak to nazwać. Więc nie każdy z nas napisze te pytania, zada pytania. Zadawajmy pytania. Niech to będzie na razie dyskusja publiczna na temat tego, co się dzieje z tym jodkiem potasu. Przypomnijmy, że Państwowa Agencja Atomistyki, słowami prezesa, potwierdza, że zdaniem naukowców, którzy tam pracują po opracowaniu danych możliwych po wybuchu elektrowni na Zaporożu, dla Polski nie stanowi to żadnego zagrożenia. Jak wchodzimy na stronę Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, na rządowej stronie komunikat głosi, że ze względu na zagrożenie na Zaporożu dla Polski uruchamiamy dystrybucję jodku. A więc oficjalnie nikt nie zgłosił zagrożenia. Państwowa Agencja Atomistyki uspokaja, że nawet gdyby było, to nam nie zagrozi. CDC, amerykańska instytucja do spraw też leków, między innymi bezpieczeństwa zdrowia, profilaktyki zdrowia, mówi, żeby podawać jodek potasu, jeżeli będzie to w promieniu 10 mil lądowych, czyli 16 km od wybuchu ewentualnego wycieku z reaktora jądrowego. Jeżeli nie będzie człowiek ewakuowany z tego terenu zbyt szybko, to powinien przyjmować jodek potasu w tych dawkach, na przykład dorosły 130 mg, licząc na jodek potasu, czyli dwie tabletki, codziennie co 24 godziny, bo lek w tej dawce 130 mg działa dokładnie 24 godziny i zabezpiecza tylko tarczycę. No resztę naszego organizmu, komórki inne i tak już są objęte skażeniem jodkiem radioaktywnym, a dodatkowo jak minie doba, a jak wiemy, jod radioaktywny rozkłada się 8 do 14 dni, połowa dawki, więc przypuszczam, że takie zagrożenie będzie w powietrzu nawet dłużej, gdyby było. W każdym razie ja mam licznik Geigera, mam nawet przy sobie, także warto, żeby się zaopatrywać. Może powstanie strona, gdzie będą liczniki Geigera z całej Polski prywatne, jakby wyniki będą podawane, uaktualniane, może codziennie. Jest to taki nasz pomysł, chcemy go zrobić, zobaczymy. Czyli tytułem takiego wstępu, no, że tutaj jest dużo niejasności. O rejestracji produktów dużo mówiliśmy, o aspektach prawnych dużo mówiliśmy.
Ale ja dostałem informację wczoraj. Ja zaglądałem już kiedyś na stronę Sanepidu, Głównego Inspektoratu Sanitarnego w Polsce. Na stronie GIS-u, bo tak będziemy w skrócie mówić, jest miejsce, w którym się zgłasza suplementy. Ja rozmawiałem z producentami suplementów, że wystarczy zgłosić suplement i w zasadzie można go sprzedawać. Potem trwa weryfikacja, potem mogą być kontrole jakości i tak dalej. No i się okazuje, że znajdujemy się teraz w nowej działce, którą reguluje ustawa z dnia 25 sierpnia 2006 roku o bezpieczeństwie żywności i żywienia, proszę Państwa. To jest działka, którą nadzoruje Główny Inspektorat Sanitarny, Departament Bezpieczeństwa Żywności i Żywienia. Ten departament prowadzi rejestr leków, rejestr produktów spożywczych, tak? Bo mówimy o produktów objętych powiadomieniem o pierwszym wprowadzeniu do obrotu. W tym rejestrze, jak piszemy jodek, wyskoczą nam preparaty z mikrodawkami. Niech ktoś nie myśli, że 100, 200 mikrogramów to jest to, co jest 65 mg, bo 130 mg to jest dokładnie 1000 razy więcej niż 130 mikrogramów. To nie 1000 razy mniejsza dawka. Są suplementy na co dzień, żeby podawać jodek w mikrodawkach. My mówimy tutaj o takim dużym dawkowaniu. W rejestrze faktycznie jest. Ja sobie przypomniałem, że jak zacząłem się tą sprawą zajmować chyba już 2 tygodnie temu, widziałem to. I chyba patrzyłem na stronę pewnej firmy, która tam zgłosiła jodek potasu, ale tam nie ma informacji, że to jest jodek potasu 65 mg. Dopiero teraz, wczoraj, okazało się, jak spojrzałem na stronę producenta, który tam jest wymieniony, czyli tam możemy zobaczyć, kto to produkuje. Jest to spółka z o.o. w Polsce, rejestrowana. I ta spółka zgłosiła pierwszym powiadomieniem o wprowadzeniu do obrotu w dniu 16 marca 2022 oraz drugim wpisem 25 marca 2020 rok jodek potasu rzeczywiście prawdopodobnie, bo tutaj też dawki nie ma, ale na stronie tej firmy jest dostępny. Możesz kupić Polaku, Polko, ja też mogę kupić jodek potasu 65 mg bez recepty. My mówiliśmy do tej pory o lekach. Od dawna, od wielu lat, od co najmniej 10 lat są zarejestrowane w Polsce produkty jodek potasu 65 mg w tabletkach jako lek tylko na receptę. Teraz od wpisu 16 marca prawdopodobnie istnieje dopuszczenie, bo nie został wykreślony z tego rejestru produkt spożywczy do pewnie specjalnego przeznaczenia.
Jeszcze zgłoszony jako potas, jako preparat zawierający potas, nie jod. Są inne, które mają jodek 100 mikrogramów i tam głównym <laughs> preparatem jest jod. Ciekawe, ta firma zgłosiła jodek, ale jako potas. Może dlatego Główny Inspektoracie Sanitarny. Pytanie do ciebie. Może dlatego próbujesz tak długo wydać decyzję w tej sprawie. Idziemy dalej. Jak przypominam, to już jest mniej więcej miesiąc po rozpoczęciu tej słynnej inwazji wojsk rosyjskich na Ukrainę. Wpis ten też zawiera taką klauzulę o postępowaniu, tak zwane PWT, myślnik, to znaczy postępowanie w toku zgodnie z informacją GIS. Taka sytuacja zachodzi, bo schodzimy tam na stronę, wpiszmy sobie PWT, GIS, gov.pl, wyskoczy nam coś takiego ładne w PDF-ie. Co to jest, jak rozumieć PWT? Postępowanie w toku. Zostało wszczęte postępowanie, czyli dotyczy tych preparatów 65 mg w saszetkach po 10, za około 100 zł. Możesz sobie kupić i dzisiaj zamówić w internecie. Produkt jest nawet dla noworodków, a co tam? Jak szklankę robisz, to musisz podzielić tą szklankę na małe dawki, bo dla noworodka są mniejsze. Jakąś miarką dobrą. W każdym razie mamy coś takiego, jest postępowanie wyjaśniające, o którym mowa w artykule 30 ust. 1 ustawy o bezpieczeństwie żywności i żywienia, na przykład, gdy zachodzi podejrzenie, że produkt spełnia kryteria produktu leczniczego. Najwyraźniej spełnia. Specyfikacja składników nie potwierdza prawidłowości kwalifikacji produktu lub zastosowano duże dawki, no jednak 1000 razy większe niż obok inne dwa suplementy na tej samej liście. O nieznanym oddziaływaniu na organizm. Rozstrzygnięcie wątpliwości wymaga dostarczenia dodatkowych informacji przez przedsiębiorcę. I teraz pytanie do Głównego Inspektoratu Sanitarnego złożyłem już na piśmie dzisiaj. Między innymi złożyłem pytanie, które jest tutaj takim, czy jest to sprawa wymagająca aż tak długiego czasu, żeby zajmować się nią dłużej niż 60 dni. Bo Główny Inspektor Sanitarny do dziś nie podjął decyzji od marca, powtarzam, 2022 roku. No więc, jeśli chodzi o to, mamy tutaj dalej, co to znaczy. Artykuł 29 mówi, że to są monitorowane, w celu monitorowania produktów wprowadzonych do obrotu na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, podmiot działający na rynku spożywczym spożywczym wprowadza lub zamiar ma wprowadzić do obrotu jakiś na przykład preparat do żywienia niemowląt, ewentualnie właśnie suplement. Więc po otrzymaniu powiadomienia Główny Inspektor Sanitarny, artykuł 30 teraz, w celu wyjaśnienia może prowadzić postępowanie, czy produkt objęty powiadomieniem ze względu na jego skład, właściwości poszczególnych składników oraz przeznaczenie jest środkiem spożywczym zgodnie z zaproponowaną przez podmiot działający na rynku spożywczym kwalifikacją oraz czy spełnia wymagania do danego rodzaju środka spożywczego, w szczególności czy środek spożywczy specjalnego przeznaczenia żywieniowego różni się od żywności przeznaczonej do powszechnego spożycia, czy odpowiada szczególnym potrzebom żywieniowym, zgodnie z jego przeznaczeniem itd. Dalej, punkt B. Suplement diety lub środek spożywczy, do którego dodano witaminy, składniki mineralne itd. Spełnia warunki w przepisach wydanych też na podstawie artykułu 27 i czy nie spełnia wymagań innego rodzaju produktu przeznaczonego do używania dla ludzi, w szczególności produktu leczniczego w rozumieniu przepisów prawa farmaceutycznego. Niech mi ktoś wytłumaczy w Polsce, jeżeli to jest tak szanowany urząd, Główny Inspektorat Sanitarny, w którym pracują fachowcy wysokiej klasy, jak rozumieją tekst pisany, bo to przecież to jest ponadmaturalne już <laughs> doświadczenie, że jest niezwykłą trudnością dokonać analizy, jeżeli ktoś zgłasza antybiotyk, na przykład jakiś ampicylinę, tak, 1000 mg, że będzie to suplement żywieniowy dostępny w sklepie, bo tak sobie ja to wymyśliłem. No i Główny Inspektorat Sanitarny puścił to. I jest to nadal już, ile to mamy od marca, plus 7 miesięcy. Jest sprzedawany już taki lek, który jest normalnie lekiem. I nie można sprawdzić Główny Inspektorzy Sanitarny, pracownicy Głównego Inspektoratu Sanitarnego, czy ten lek jest w wykazie na Urzędzie Rejestracji Produktów Leczniczych i Biobójczych, czy nie. Bo akurat się składa, że to jest ta sama dawka, tylko postać nie tabletka, a saszetka. No nie, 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 nie można tego sprawdzić, nie. Są jakieś siły, które wstrzymują ten proces. To jest ciekawe, jakie to siły wstrzymują ten proces. To będzie, no tych patelni będzie wiele, bo myślę, że wielu się zainteresuje ze strony Sejmu. Ha! Główny Inspektor Sanitarny w punkcie 2, tutaj mamy artykuł 30, punkt 2, mówi tak. Główny Inspektor Sanitarny powiadamia niezwłocznie podmiot, o którym ten złożył właśnie, ta spółka polska złożyła 16 marca, tak? I teraz tak. Postępowanie rozpoczęto, bo jest o tym mowa, zgodnie z tym nie może trwać dłużej niż 60 dni roboczych z wyłączeniem czasu niezbędnego do udokumentowania spełnienia wymagań, o których mowa w ustępie wcześniej cytowanym 1. Ja się pytam, Proszę Państwa, ile minęło dni roboczych? Ile mieliście dni roboczych? Ano, według tego stanu, który ja widzę, minęło, policzyłem dzisiaj, wziąłem kalendarz, siadłem, dni robocze, trzeba odjąć święta, soboty, niedzielę, 152 dni robocze, brawo, czyli o 90 więcej niż 60 wymagane i tego nie ma, nie ma tej decyzji, w ogóle tego <laughs> rozstrzygnięcia, czy ten preparat w tej dawce jest na liście leków, czy nie. Ja po prostu wam gratuluję. Jeżeli tak, może tak się warto zainteresować wszystkimi preparatami, które są na wykazie. Myślę, że warto, żebyśmy zaczęli sprawdzać Główny Inspektorat Sanitarny, czy wszystkie, bo może jest wiele leków, które są zarejestrowane tylko na receptę, które już od dawien dawna są sprzedawane w jakichś sklepach, czy w zielarskich sklepach, czy w spożywczych, bo tu mówimy o spożywce. Mhm. Dalej. Firma, która ten produkt produkuje, no 10 tych saszetek po 65 mg jodku potasu w każdym, nazywa ten produkt potassium iodide. Jest to 99 zł za opakowanie, jeśli nie ma rabatów, a może są, ale nie zachęcam, bo lek na receptę kosztuje 20 zł za 10 tabletek. Ze względu, no pytanie, czemu Agencja Rządowa Rezerw Materiałowych, skoro był przetarg, to koniecznie musiała kupić i zaopatrzyć Polaków w lek recepturowy. No przecież mieliście Państwo dostępny suplement. Po co ta cała afera z tymi obostrzeniami, że tam kto może wydawać, kto nie może wydawać, czy to jest lekarz, czy to jest farmaceuta, teraz mamy te dylematy. Po coście kupili tamte, nie? No bo tańsze. No dobrze, to dobrze, że tańsze. Ze względu na... Aha, jest taka informacja na firmie. Ze względu na ogromne zainteresowanie tym produktem zamówienia zostaną zrealizowane w ciągu 5 do 10 dni roboczych. Wiesz co, Ewa? Ja tutaj mam gdzieś telefon położyłem. Ja chyba tam. Jak możesz mi podać, to <laughs> ja tutaj bym cię jednak bardzo poprosił. Zrobimy pewien mały eksperyment. <laughs> Na krzesełku chyba leży, wiesz co, pod spodem, pod torbą. Dobra, dziękuję pięknie, że ja tu widać, nie jestem sam. Jestem tutaj z Ewą Marcinkowską, jesteśmy na kanale Wici. Więc proszę Państwa, zrobimy mały eksperyment, ponieważ mam tu system głośno mówiący. Dzisiaj wykonałem telefon. No to sobie zadzwonimy. Tu. Dzwonię do producenta, znaczy dystrybutora. Chciałbym kupić preparat.
Nikt nie odbiera? Niemożliwe, taki ruch mają. Na Allegro się sprzedało 200.
Witamy w firmie Farmacja. Z powodu dużego zainteresowania jodkiem potasu wszystkie zamówienia zostaną zrealizowane z opóźnieniem. Przepraszamy.
Od komunikat. Dziękujemy. W kółko to samo cały dzień dzisiaj. Ciekawe, że w regulaminie, zaraz dojdziemy, jest tak, że powinien być dostarczony w ciągu 5 dni. A zobaczę, no tam, mniejsza o to. Ciekawe, no kiedy dostaję. No to idźmy sobie dalej. Na stronie firmy w działce kontakt jest numer NIP VAT kod PL numer. Można sobie zobaczyć, bo przecież na rejestrze, idąc od sanepidu, to przekieruje nas na firmę producenta, dystrybutora, polski dystrybutor, bo to nie jest polski produkt. Na stronie sprawdziłem EKRS, czyli rządowe takie, sejmowe, sądowe, przepraszam, rejestr podmiotów takich jak spółki z o.o. Nie ma takiej spółki pod takim NIP-em. Jeszcze raz mówię, wejdźmy na stronę firmy, która jest na jej zakładce kontakt, jest podany numer NIP. Nie ma go. Nie była taka firma, bo upadłości też nie było. Aktualnie takiej firmy spółki nie ma. Wszedłem na stronę, przepraszam, na stronę podatników VAT-u Unii Europejskiej. Nie ma takiego podmiotu w Unii Europejskiej zarejestrowanego pod takim NIP-em. Wszedłem do Centralnej Ewidencji Działalności Gospodarczej gov.pl. Nie ma takiej firmy ani wśród aktualnych, ani wśród tych, które były wykreślone z rejestru działalności gospodarczej w Polsce. No to sobie myślę, ciekawie się robi, jak zwykle. Ja muszę trafiać na jakieś nowe rzeczy, których po prostu trudno wyjaśnić, tak? Ciekawe, jak odpowiedzą, gdy ich zapytamy. W regulaminie, to jest sklep internetowy, każdy sklep internetowy ma na dole regulamin sklepu. Jest firma A. Firma A, jest to jej firma, jej strona, jest nazwa firmy A, już nie chcę jej tu cytować, żeby nie robić reklamy. Jest coś takiego, że ta firma jest w adresie gdzieś tam w Polsce, Warszawa, ale regulamin mówi, sklep internetowy prowadzi firma IB, inna, z Zielonej Góry. W centralnej ewidencji też nie mogłem znaleźć po nazwie, bo tam jest nazwa podana tej firmy, spółka czy nie. <laughs> Takiej nazwy nie ma. Tak samo, nie ma w rejestracji Centralnej Ewidencji Działalności Gospodarczej, nie ma tego podmiotu, który jest tym podmiotem, który rzekomo jest w regulaminie handlującym tym produktem w Polsce sklepem internetowym. <laughs> Nie ma tego podmiotu w rejestrze KRS, czyli nie jest to spółka, która jest zarejestrowana w Polsce pod taką nazwą.
No i nie można tego sprawdzić w rejestrze, bo nigdzie nie ma NIP-u tej firmy. Co ciekawe, jest telefon. Telefon do firmy B, spółka, jest właśnie tym telefonem do firmy A, który przed chwilą wykonałem. Czyli tam jest regulamin sklepu internetowego podmiotu B, który odbiera firma A. <laughs> Jest podany numer konta. W ramie coś tam reklamacji czy czegoś, nie wiem, tam gdzie wpłaty dokonywać w sklepie internetowym jest numer konta. Sprawdziłem ten numer konta. Jest taki rejestr kont. Jak się sprawdza płatników VAT-u, wyskakuje coś takiego. Wpisujemy numer konta z regulaminu firmy B, <laughs> ale to konto posiada firma A. Mamy telefon firmy A pod spółką B. Mamy numer konta na regulaminie firmy B, który jest kontem numeru A czynnym. Podmiot A jest czynnym płatnikiem VAT-u. Ja bym się bał Urzędu Skarbowego. No dobra, także idziemy dalej. Co z tych ciekawostek jeszcze? Komunikat już mamy za sobą, idziemy dalej. Mamy tą firmę A, która jest dystrybutorem, która zgłosiła ten produkt spożywczy. I mamy rejestr sądowy spółek z o.o. Jest tam ta spółka, jest kilku właścicieli, jest jeden właściciel z Litwy, jest jeden właściciel z Estonii i jest taki dwóch Polaków pojawia się między innymi jako zarząd. Prezesem jest chyba jeden z tych obcokrajowców. Ja mam akurat też jedną spółkę z o.o. z właścicielem. No pilnował nas prawnik, pilnowała nas księgowa, że broń Boże, żeby nie przekroczyć 30 września, bo jest, prawda, termin, trzeba to do sądu wysłać. Wysłaliśmy oczywiście w terminie. Podjęto uchwałę o bilansie też, o nazwijmy wotum zaufania dla zarządu i tak dalej, tak. No dobrze, ale ta firma, a bardzo dobry dystrybutor suplementów w Polsce, no jak na dzień dzisiejszy, 25 października, nie złożyła. Małe tam, no, obślizgnięcie. W poprzednim rozliczeniu za rok 2020, bo nie 21 dopiero wpłynie, też są ciekawe informacje. No skoro ta firma istnieje, powiedzmy, bo tutaj data jest tak, że ona zaistniała, słuchajcie, 26 kwietnia 2019 roku. Kapitał założycielski, udziały akcji jest 5000 zł, bo tyle jest minimum, żeby założyć spółkę z o.o. w Polsce. I to właśnie mają ci właściciele, część, większość to właśnie tych dwóch panów z innych krajów.
Stan zobowiązań na koniec 2020 roku, no mając kapitał 5000, tak, startuje firma, zobowiązań wobec innych 800 tysięcy złotych. To znaczy ja bym, w ogóle myśmy próbowali jakiś nawet czasami kredyt wziąć na spółkę. No jakoś tak, nie ma takiej możliwości, nikt nie chce dawać spółkom tak kredytu. Ale tutaj ta spółka dostała bardzo duży kredyt, prawdopodobnie obrotowy na towar. No bo rok 2020 wykazało stratę netto bilansową, netto stratę. To znaczy, wiem, że no firmy raczej mogą mieć z tym kłopot, bo w pewnym momencie się może Urząd Skarbowy zapytać, że to tak niedochodowo. No ale wybaczmy, pierwszy rok istnienia firmy tak naprawdę w całości roku kalendarzowego 400 tysięcy straty. Dużo, niedużo. 5 tysięcy kapitału. Jakby przyszło dzisiaj się rozliczyć, to jakby sprzedali towar, może by pokryli to. Jeżeli to jest tak robione. Wartość majątku trwałego spółki wynosi 0. Taka ciekawa dana. Ja myślę, że ciekawe, nie? Jeden z panów właścicieli, który jest Litwinem, wpisałem to imię, nazwisko, napisałem Litwa, to wyskoczyło mi takie same imię, nazwisko, no służby dochodzeniowej w Litwie, zajmującej się korupcjami. No. Nie, to mam nadzieję, że to nie jest ten sam pan, nie? Drugi też ma firmę podobną gdzieś w Estonii. Drugi pan czy pani, ja już sam nie wiem, nie wnikam. I tak dalej. No i pytania zostają bardzo mocne, otwarte dzisiaj, wyrażone z ogromnym niepokojem. Z czym mamy do czynienia? Co robi na ten temat główny inspektor sanitarny w Polsce? Po pierwsze, dużo pytań zadałem do Głównego Inspektoratu Sanitarnego. O, mam w zasadzie można by było troszkę ich przytoczyć. Zaraz sobie może to otworzę. No nie będę otwierał. Między innymi na pewno zadać trzeba pytanie też o to, kiedy te dokumenty wpływały, czemu tak długo, no wiadomo, ale czy też istnieje jakakolwiek informacja wymieniająca się pomiędzy inspektorem farmaceutycznym, pomiędzy głównym inspektorem sanitarnym, pomiędzy Urzędem Rejestracji Produktów Leczniczych, który ma jodek potasu zarejestrowany jedynie jako lek, co oni na to? A co na to minister zdrowia, który sobie zarejestrował jodek potasu jeszcze w inny sposób niż te dwa wcześniej? Czyli Urząd Rejestracji rejestruje nam dwa preparaty, Sanepid, główny inspektor sanitarny, rejestruje nam suplement jodek potasu w tej samej dawce jako suplement, jako produkt spożywczy. I mamy ministra zdrowia, <laughs> który rejestruje jodek potasu. Nie wiem, czy to jest import docelowy, bo do dziś nie uzyskaliśmy informacji, więc wiele pytań przed nami. Czekamy na odpowiedzi, pytania są dalej zadawane. Dlatego jeszcze raz powtarzam, wiele pism do pobrania jest na stronie Płaczka Grzegorza, Nowe Spektrum, czyli www.nowespektrum.pl/pisma. I bardzo proszę, żebyśmy się zaangażowali w tę akcję. Jak ktoś może się też w tę akcję włączać, to można już pisać do głównego inspektora sanitarnego pytania. Ja na dzisiaj tutaj ze studia Wici, kanał informacyjny Ewy Marcinkowskiej. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia i do zobaczenia. Wszystkiego dobrego życzę.